Ja wychodzę z założenia takiego. Ważne jest rozumienie. Jeżeli człowiek będzie się starał rozumieć innych, to szybciej dojdą do porozumienia i do tego, żeby no, gdzieś ten wspólny cel sobie zaznaczyć i podążać w tym kierunku. I myślę, że przedsiębiorcy są taką najlepszą grupą, bo oni są grupą interesowną, wiedzą, czego chcą, są najbardziej zdeterminowani, bo to są ich pieniądze, ich życie. Dlatego są czytelni, łatwo się porozumieć, wystarczy tylko przysiąść, myśleć tymi kategoriami i nie ma żadnego problemu. Prowadzimy z przedsiębiorcami taki dialog na zasadzie, co im potrzeba ze strony urzędu, no to oczywiście tu jesteśmy gotowi na każdym kroku. Wspieramy ich w formułowaniu wniosków, w sposobie podchodzenia do prowadzenia interesów. Gromadzimy tutaj przedstawicieli ZUS-u, Urzędu Skarbowego, żeby im podpowiadali, jak rozwiązać niektóre problemy. Oprócz tego, no to cały ten program związany z Forum Przedsiębiorców, które funkcjonuje tutaj u nas i wezwanie na pomoc naukowców, którzy te najnowsze techniki związane z prowadzeniem przedsiębiorstwa, z zarządzaniem, z gospodarką, czy to finansową, czy też mieniem, po prostu im to podajemy, można powiedzieć, prawie na tacy.
Nasza współpraca z Urzędem Dzielnicowym na Targówku sięga 2011 roku. Myśmy starali się doprowadzić do jakiejś integracji środowiska przedsiębiorców na poziomie lokalnym, czyli konkretnie w dzielnicy Targówek, żeby oni między sobą zaczęli współpracować i wyłonić jakąś reprezentację. I do tego doszło, czyli powstała nieformalna w wyniku tych sieciowych kontaktów Rada Przedsiębiorców, z którą już można było rozmawiać o szerszych kwestiach, które dotyczą środowiska przedsiębiorców na Targówku, a nie tylko rozwiązywania bardzo konkretnych problemów konkretnych przedsiębiorców.
Rada Przedsiębiorców na Targówku była sukcesją po takim wydarzeniu, jakim była Stołeczne Forum Przedsiębiorczości, gdzie przedsiębiorcy w kilku dzielnicach Warszawy mogli się spotykać, ponieważ jakby to był projekt unijny, który się zakończył, Targówek postanowił dalej kontynuować tą szlachetną działalność na rzecz przedsiębiorców.
To jest dzielnica, w której bardzo utrzymywane są kontakty przedsiębiorców i taka pomoc, realna pomoc właśnie w tych spotkaniach networkingowych.
Bo na tych spotkaniach przedsiębiorcy poznają nową wiedzę, którą mogą realnie wprowadzić do swojego biznesu.
Staramy się wybierać ciekawych prelegentów, szkoleniowców oraz bardzo interesujące tematy.
To miejsce, gdzie nie tylko przedsiębiorcy lokalni się spotykają, ale również na takie spotkania przyjeżdżają przedsiębiorcy z innych dzielnic Warszawy, a nawet i spoza Warszawy.
Korzyści są dla wszystkich, dlatego że nowi uczą się, inspirują od tych, którzy już działają, z kolei ci bardziej doświadczeni mogą też nawiązywać nowe relacje.
Poza oczywiście miejscem, jakim jest sam ratusz, spotykają się później, próbują robić wspólny biznes, rozmawiają o tym, a dzięki temu będą również po prostu zarabiać pieniądze, o które w biznesie tak naprawdę chodzi. Bo przede wszystkim biznes to kontakty, biznes to ludzie, a jeżeli się ludzie nie spotykają, to nie robią biznesu i nie zarabiają pieniędzy.
Poszłam na pierwsze spotkanie i spotkałam od razu bardzo fajnych ludzi, którzy pociągnęli mnie jak gdyby do tego swojego grona. To środowisko takie biznesowe jest dla mnie niezwykle ważne, bo takie spotkania bardzo mnie inspirują do dalszego działania. Jest to super inicjatywa ze strony urzędu w ogóle, że chcą coś takiego organizować i chcą wspierać i zrzeszać tych przedsiębiorców, bo rzeczywiście można fajnie rozkręcić Targówek.
Myślę, że urząd jest wiarygodnym partnerem do działań różnych instytucji, a także przedsiębiorców. Spotkania w urzędzie odczarowały wizerunek urzędu jako sztywnej instytucji, która jest nakierowana tylko na załatwianie spraw. Zachęcam również osoby, które jeszcze nie były na naszych wydarzeniach Forum Przedsiębiorców na Targówku do uczestnictwa, ponieważ mogą one tutaj spotkać wiele ciekawych osób, wymienić wiele ciekawych doświadczeń, mogą zyskać ciekawą wiedzę na tematy biznesowe, a także poznawać potrzeby swoich potencjalnych klientów.
Jesteśmy zorientowani w ten sposób, że jak stajemy przed drzwiami urzędu i chcemy załatwić jakąś swoją sprawę, no to najpierw z walizki wyciągamy zbroję, bo spodziewamy się pewnego rodzaju ataku czy też niechęci ze strony urzędników. Myślę, że to pierwsze przyjęcie, właśnie takie pokazanie, że nie, my jesteśmy tutaj, żeby pomóc załatwić tą sprawę, powoduje, że ta zbroja zaczyna ciążyć. I jest inny sposób prowadzenia dialogu. Zadaniem urzędników jest obniżyć na samym początku tą agresję, pokazać, że nie, my tutaj przychodzimy do pracy, tak samo jak każdy inny idzie, ale chcemy mieć fajnie w tej pracy.